Hej, siemano, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pspmacios i ze mną jest.
Siema, Kelo. No.
Hej, ja w ogóle tak... Możecie nas skądś kojarzyć, bo my już byliśmy na paru odcinkach u dwóch youtuberów. Ja byłem u Noobek Super, link macie pewnie też w opisie. A Kelo był na odcinkach u franekgamer.
Nie rób reklamy. <laughs>
No. Ogólnie to oba kanały tak polecamy nawet.
Nie rób reklamy. No to dobra, to powiedzmy kanał.
I no.
Franek Gamer.
Tak.
Będą linki w opisach.
Będą linki w opisie i w przypiętym komentarzu oraz nie wiem.
Znaczy w opisie. <laughs>
Ogólnie w dzisiejszym odcinku będziemy, bo my ogólnie mamy tutaj swoją taki świat survival na serwerze. I tutaj sobie mamy wioskę i w tej wiosce sobie mieszkamy, tutaj mamy mury, będziemy robić najazdy, różne inne rzeczy. I właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy dokańczać mur, który tutaj zbudowaliśmy i no, jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I mamy tutaj 52 diamenty i w ogóle niedługo też będziemy się na smoka zbierać.
No.
Wybudowę muru zobaczycie w timelapsie, a my teraz idziemy spać i będziemy dokańczać tutaj teren i będziemy też budować mur i wy to wszystko zobaczycie na timelapsie, a niektóre niepotrzebne rzeczy zostaną wycięte. Okej, ogólnie to teraz walczymy z tymi, z creeperem i zaraz będziemy dalej, będziemy budować mur i wy to zobaczycie na timelapsie, a ja teraz utwardzam, ja teraz tam gdzie wybuchł creeper stawiam dioryta, po to, że jak następnym razem by gdzieś coś w okolicy wybuchło, żeby nie trzeba było tyle aż łatać, bo wtedy creeper wybuchnie z 2 czy 3 klocki, a tak to wybucha wielki krater.
Bo przyznamy się, z Dirta najbogatsi nie jesteśmy.
No ogólnie... No właśnie, dirt to nie jest dla nas taki najgorszy materiał. No, ogólnie to będziecie mieli zaraz timelapsa, jak my będziemy budować tutaj mur. No dobra, to pa!
Ogólnie to hej, wróciliśmy. Na timelapsie widzieliście, jak my ten mur budujemy. I teraz chcemy wam pokazać, jak wygląda ten mur. On jest taki jeszcze no, nieskończony, taki, bo jeszcze te wieże będziemy dokładać i przez te wieże będzie wszystko lepsze jakby.
Jeszcze trzy wieże będą.
Tak, jedna będzie tu, druga będzie tam dalej i trzecie tam będzie, tam daleko, o tam, tam, tam w tym rogu.
Po drugiej stronie. No.
No,
Po drugiej. Tak, po drugiej stronie. Co?
dokładnie. Ogólnie to, no, to będzie niestety koniec odcinka, bo no, za dużo się dziś nie działo, ale w następnym odcinku na pewno będzie lepiej.
Mhm, dokładnie tak.
No, to pa!
Dobra.